Stopy procentowe to najważniejsze narzędzie do regulacji polityki monetarnej. Potocznie mówimy, że od tego zależy koszt kredytów, ale i oferta depozytowa, czyli ile banki będą nam płacić za nasze oszczędności. Polityka monetarna musi być przemyślana i długoterminowa. Dlatego bardzo często mówimy nie tyle o pojedynczych obniżkach czy pojedynczych podwyżkach stóp procentowych, ale tak naprawdę o całych cyklach obniżek lub analogicznie cyklach podwyżek. Dzisiaj, na szczęście, jesteśmy w cyklu obniżek stóp procentowych. Sprawdźmy zatem, co to oznacza dla nas i naszych portfeli. Partnerem programu jest bank Pekao S A. Skorzystaj z promocji do siedmiu procent na koncie oszczędnościowym. Link do aktualnej oferty znajdziesz w opisie filmu. Zacznijmy od fundamentów i przypomnienia. Stopy procentowe to cena pieniądza w gospodarce, czyli to, ile kosztuje pożyczenie pieniędzy od banku centralnego. Rada Polityki Pieniężnej ustala stopę referencyjną, która wpływa na to, ile banki komercyjne płacą za pożyczanie środków od Narodowego Banku Polskiego. A od tego z kolei zależy oprocentowanie i kredytów, i depozytów. W uproszczeniu, wysoka stopa procentowa to droższe kredyty, ale lepsze lokaty. Z kolei niska stopa procentowa to tańsze kredyty, naturalnie większa konsumpcja, ale oczywiście słabsze warunki dla oszczędzających. Ostatnich pięć lat było pełnych bardzo burzliwych wydarzeń gospodarczych. Spójrzcie sami, dwa tysiące dwudziesty rok, pandemia. Gospodarka praktycznie zatrzymała się. Rada Polityki Pieniężnej obcięła stopy niemal do zera, do rekordowego zero przecinek jedna dziesiąta punktu procentowego. Celem było wsparcie firm i gospodarstw domowych w tym dużym kryzysie. Z kolei dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi to inflacja. Po otwarciu gospodarki ruszyła fala wzrostu cen. Do tego doszły czynniki zewnętrzne, ceny energii, żywności, wojna na Ukrainie. Inflacja w Polsce przekroczyła osiemnaście procent, czyli najwyżej od ponad dwudziestu pięciu lat. Jaka była odpowiedź? Seria gwałtownych podwyżek stóp. Od tej jednej dziesiątej punktu procentowego do sześć przecinek siedemdziesiąt pięć w ciągu kilkunastu miesięcy. To był jeden z najszybszych i największych cykli w historii trzeciej R P. Ale coraz częściej zapominamy, co było wcześniej. Tak jakby trochę odcinając wydarzenia przed dwa tysiące dwudziestym rokiem, no a przecież wtedy mieliśmy bardzo długi cykl obniżek stóp. Od listopada dwa tysiące dwunastego roku Rada Polityki Pieniężnej prowadziła cykl obniżek stóp procentowych, a przed cięciami podstawowa stopa wynosiła cztery przecinek siedemdziesiąt pięć setnych punktu procentowego. Po łącznie aż dziesięciu obniżkach w marcu dwa tysiące piętnastego roku zmalała ona do historycznie niskiego poziomu półtora procenta. Od tego czasu nic się nie zmieniło przez długi czas i w zasadzie szokiem gospodarczym była dopiero pandemia. Czyli cykle bywały dłuższe, po prostu ostatnie lata były bardzo burzliwe. Gdzie zatem jesteśmy teraz?
We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Rada Polityki Pieniężnej zrobiła pierwszy krok w drugą stronę, no bo obniżyła stopy o zero przecinek siedemdziesiąt pięć punktu procentowego. To była decyzja, która wtedy zaskoczyła wielu ekonomistów, bo skala obniżki była większa niż prognozowano. Tłumaczono wtedy, że inflacja rzeczywiście zaczęła spadać, a równocześnie pojawiły się też sygnały spowolnienia gospodarczego, czyli między innymi słabsza konsumpcja, mniej inwestycji, no i ochłodzenie na bardzo wrażliwym rynku pracy. Nie mi oceniać decyzję Rady, ale od tamtego czasu jedno jest pewne. Faktycznie jest już znany kierunek, oby tylko opanować inflację. Większą zagadką jest raczej to tempo obniżania i to tutaj jest zabawa dla ekonomistów, takie prognozowanie, kiedy i o ile stopy faktycznie będą spadać. Okej, czyli jesteśmy w tym cyklu obniżek stóp. Co to dla nas znaczy? Kredyty hipoteczne i konsumpcyjne stają się tańsze, raty spadają, co zwiększa oczywiście dochód rozporządzalny gospodarstw domowych. Osoby, które zaciągały kredyt przy bardzo wysokich stopach procentowych, trochę odetchną, o ile mają kredyty o zmiennej stopie. Z kolei ci ze stałą stopą z każdą obniżką będą trochę zgrzytać zębami i zastanawiać się tak naprawdę, czy dobrze zrobili. Ale tu znowu dopiero czas pokaże. Co jeszcze? Oszczędzający otrzymują mniejsze odsetki na lokatach. Nie ma siły. Dlatego cały czas będę Wam powtarzać, że to jest bardzo ważne, żeby wybierać aktualnie najlepsze oprocentowanie. Czy to lokat, czy kont oszczędnościowych. No bo Wam zajmie to kilka minut, ale Wasze pieniądze będą efektywnie pracować przez miesiące albo i kwartały. No i oczywiście firmy będą mogły taniej finansować inwestycje. Ja wiem, że nam się w tym kraju wszystko kojarzy z nieruchomościami i hipotekami, ale kredyt generalnie jest od tego, żeby finansować też nowe biznesy i rozwój tych firm, które już są, nowe fabryki, wynalazki i tak dalej. Stopy procentowe mają też istotny wpływ na walutę. Na przykład, gdy złoty się osłabia, no to to pomaga eksporterom, ale podnosi ceny importu. Trzeba jednak pamiętać, że cały ten efekt nie jest natychmiastowy. No bo zmiana stóp procentowych działa z opóźnieniem i ekonomiści mówią tutaj o takim lagu polityki pieniężnej, który wynosi między sześć a osiemnaście miesięcy. To było patrzenie makro, ale dla nas oczywiście skala mikro będzie bardzo ważna, bo duże odciążenie w zaciągniętych już kredytach, szczególnie hipotekach, to będzie odczuwalne, ale pamiętajmy o jednej zasadzie. Bo jeśli stać was teraz na przykład na ratę trzy tysiące złotych i ta rata w aktualnym cyklu obniżek spadnie o kolejnych kilkaset złotych, to wcale nie znaczy, że musicie od razu te pieniądze wykorzystać na inne wydatki. No bo możecie te środki wykorzystać do nadpłaty kredytu i w ten sposób finalnie zapłacicie dużo, dużo mniej odsetek. Ludzie nie doceniają trochę tego efektu nadpłaty kredytu małymi kwotami, bo to są naprawdę duże oszczędności, tylko rozłożone w czasie. Można do tego całkiem fajnie wykorzystać właśnie cykl obniżek stóp procentowych. A czy coś może zepsuć ten misterny plan? W ostatnich latach mieliśmy burzliwe wydarzenia, to już wiecie, i nie sposób było ich przewidzieć. Takie rzeczy określa się mianem czarnych łabędzi. A co będzie, jeśli przyjdą kolejne? Naturalnie możemy sobie wyobrazić, że konflikt zbrojny między Rosją a Ukrainą, no i te jednak mozolne negocjacje z udziałem Trumpa, Wcale nas nie przybliżają do zakończenia wojny, a ta jej eskalacja może gdzieś tam oczywiście wpłynąć na ceny surowców i pośrednio problem z cenami energii. Ponowny wzrost cen energii i żywności, napięcia geopolityczne, które podbijają koszty transportu czy surowców, no i oczywiście oczekiwania inflacyjne, bo jeśli ludzie i firmy przestaną wierzyć, że inflacja spada, to mogą zacząć podnosić ceny i żądać wyższych płac. Kluczowe w tym jest utrzymanie w ryzach inflacji, bo cykl obniżek stóp może po prostu spowalniać, jeśli inflacja znowu będzie piąć się w górę. Trochę trudno mi sobie wyobrazić, żeby teraz Rada Polityki Pieniężnej nagle przerwała całkiem ten cykl i drastycznie podniosła stopy, ale w razie problemów z inflacją wystarczy, że planowane obniżki ulegną znacznemu spowolnieniu i cały ten nasz cykl jeszcze się wydłuży. Oczywiście zawsze powtarzam, że robimy to, na co mamy wpływ. Nie będziemy próbować wyręczyć ekonomistów w prognozowaniu, kiedy i co zrobi Rada Polityki Pieniężnej. Na to absolutnie mnie nie namówicie, ale ważne, żebyśmy wiedzieli, w jakim my jesteśmy cyklu, czego możemy się w ogóle spodziewać w nadchodzących kwartałach. I to dzisiaj możemy śmiało powiedzieć, no bo spodziewamy się dalszych obniżek. A za tym idą te wszystkie rzeczy, o których już tutaj wspomniałem. Jednymi słowy, do mnie należy taka polityka, ale lokowania oszczędności własnych. Czyli jeśli stopy będą spadać, to tym bardziej muszę wybierać najlepsze oferty, a jeśli moja rata kredytu hipotecznego będzie spadać, to pewnie te nadwyżki zagospodaruję naturalnie do nadpłaty sporego zadłużenia. A z kolei jeśli miałbym kredyt ze stałą stopą, to pewnie sprawdziłbym, jaka jest dzisiaj oferta refinansowania na rynku. No bo jeśli moja rata kredytu jest wysoka i miałaby taka pozostać na lata, a ten cykl obniżek daje gdzieś potencjalne oszczędności, no to nie pozostaje nic innego jak kalkulator w dłoń i policzyć, co się bardziej opłaci. Jeśli z kolei myślicie o zakupie nieruchomości, to też bardzo ważne, to ten cykl spadających stóp procentowych nie tylko obniża potencjalne koszty kredytu, no ale naturalnie zwiększy zdolność kredytową. No a umówmy się, że w ostatnich latach z tą było w Polsce krucho. I koniec końców stopy procentowe mamy tak wysoko, jak gdy zaczynał się poprzedni cykl obniżek, który trwał wiele lat. To też pokazuje poniekąd skalę tego gospodarczego wstrząsu, jaki przeżyliśmy w ostatnich latach. No i niższe stopy procentowe oczywiście sprzyjają inwestowaniu. Tańszy kapitał to napływy na giełdę, więc naturalnie inwestorzy na G P W trochę zacierają ręce, no bo to byłoby dobrym paliwem do kontynuacji hossy. Naturalnie niższy koszt pieniądza temu po prostu sprzyja. A wy macie już plan? Jak zapatrujecie się na cykl obniżek stóp procentowych?